Dobra, zapisałeś to?
No tak, tylko jakby ten wzorek szybko przypiszę, ale to szybko będzie.
Ej, wiesz co?
Co?
E, tak szczerze, to wiem, gdzie możemy sp- e, s- iść spać.
Gdzie?
Tam na górze, bo tam nie było, wiesz.
No okej, to zacznij kolejną część, okej?
No, no ale już się nagrywa, to jest kolejna część.
A. Okej, no to to okej. Możemy iść.
Dobra, chodź. Patrz, idziesz tu? Tu? Ej, co jest? To nie tu. Czekaj. A nie, wróciliśmy się, to cofnijmy się. Chodź szybko.
To czekaj, bo ja... Ej! Ej, ej! Chyba wiem! Chodź tam, gdzie byliś! O, tutaj!
No nie.
Tutaj!
O, to to! To to! Ej, ej, bo ja tam znalazłem deski. Nie mówiłem ci, to masz? Masz deski?
O, dzięki.
Masz? I tutaj zbuduj, tutaj zbuduj jakąś obronę. I tu możemy spać. To ty zbuduj.
Okej, no. Okej.
Ej, jest szósta rano.
No. Oj. Coś nie postawi.
Słyszysz jakby, słyszysz jakby ktoś używał myszki?
No.
No dawaj, postaw to, to jest łatwe.
Ale mi się nie chce to weź. O. O tak może być.
O, dobra. No. Dawaj, usiądziemy. Dobra, co tam wi- widzieliśmy?
Ej, czemu pod łóżkiem leżał mój telefon?
Y, o.
Nie wiem.
Ha. To widzowie, y, my idziemy spać, bo już drugi dzień nie śpimy. Idziemy spać i jak się obudzimy, damy wam znać, nie?
Tak.
To chodźmy na krzesło, nie, nie śpi w tym. Dobra, no to dobranoc.
Ej, no.
Ała, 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 ale mnie głowa boli.
A mnie plecy, bo musiałem na siedząco spać.
Git.
Chodź, idziemy dalej.
Ej, a może spróbuj zrobić drzwi.
Poczekaj. O, drzwi mam. Można tutaj boczkiem przejść. Ej, chodź, idziemy dalej, bo, mnie, bo może być tutaj też.
Dobra. To chodź teraz tam, gdzie ty chcesz.
No to chodź. O, a. Ej, tutaj nie byliśmy, co nie?
No.
Ej, tutaj kolejni są. Pa! Ja to też zapiszę, poczekaj. Na mojej kartce.
To zapis, a ja się poboksuję, poćwiczę boksować. A masz, bo ty nie będziesz nic widział. Dobra, poboksuję. Jakoś zobaczy w ciemności, nie?
No. Rewersy.
Ej, mi latarka nie chce działać. Wyładowały mi się bakterie.
Poczekaj, to ja to je dam, bo nie wiem, czemu miałem w kieszeni baterię.
Dobra. E, wezmę se... O, gdzie na? To ja już... Dobra, zapisz. O, świecę ci telefonem. Latarkę. Masz.
Nie, ja mam telefon.
Dobra. Jakby co, to ja idę się przejść i zaraz do ciebie wrócę, ok?
Nie, czekaj, ja już akurat...
Tak.
Ja już zapisałem.
No to chodź. E, ej.
Ej, poczekaj. Jak tam mieliśmy tamto, co nie?
No.
To się chyba opłacało zapisać. Tutaj to coś nie działa.
Ej, to... No.
Powinno być na zielono, co nie?
No.
Ej! Chodź! Ej, wpadłem gdzieś!
Gdzie ty? No nie.
Nie wiem, jestem w jakimś dziwnym labiryncie.
Dobra, znajdę cię. Dobra, szukałem mojego brata, nie wiem, gdzie on jest. Idę dalej. Co to jest znowu? Ej, mam pomysł, zrobię zdjęcie. Cyk. Dobra, mam zdjęcie. E, ej, może wiem, może się cofnę i to mu pokażę. Dobra, to jest dobry pomysł. Oby on... Dobra. Tu. Tak, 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 dobra. Czekaj, krzyknę. Może on słyszy. Chodź tam! Chodź na początku! Dobra, mam nadzieję, że usłyszał. No, ale wątpię. Mam nadzieję, że usłyszał. Czekam na niego.
Co to za dźwięk? Czekaj, znowu za... Chodź tam, gdzie byliśmy na początku! Co to za dźwięki dziwne? Co to za dźwięki dziwne? No oby on tu przyszedł. Jezu, gdzie on jest? Czekaj, jak mu dać znać? O! Krzyknę jeszcze. Chodź tam, gdzie jest ta drabina do wyjścia!
Dren, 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 dren.
Halo?
Halo, przy... Dzwoniłem do ciebie jeden raz i dopiero teraz odebrałeś.
Dawaj, bo, bo mam dwa procent, no co?
E, szukam ciebie cały czas, bo mi się udało ostatnio.
No ja jestem... Ja jestem na początku.
O!
Dobra, rozłączył się. Czekaj, może ja też go poszukam. No nie, ja mam jeden... Ja mam nadal dwa procent. Mam nadzieję, że on tu przyjdzie. Halo? Jezu, kiedy on tu przyjdzie? To zadzwonię. Dryn, dryn. O.
Halo?
No chodź tu. Gdzie ty?
Ja się zgubiłem, ale poczekaj, bo... Poczekaj, jak tutaj, to wtedy ja tędy. Okej, już się możemy rozłączyć, bo już pamiętam drogę.
Dobra. Nie marnuję baterii. Dobra. Okej. To może on nie. <gasps> Siema!
Siema! Chciałem do ciebie krzyknąć.
Tobie...
Ej!
Chodź.
Nie uwierzysz, co ja znalazłem.
A nie chcę wiedzieć, co ja znalazłam. Chodź. Gdzie były te schody?
E,
O, tu nasz dom.
ale mam coś do obrony.
Tu nasz dom.
Mamy coś... Ej, mam dla ciebie dobrą wiadomość.
Co?
Mamy coś do obrony.
To nie tu.
Nie używa, ale chozoba.
No poka.
Na podłodze leżało coś takiego.
Ale to zabawkowe. Jakieś dziecko też tu było. <gasps> Ej, no to jest pistolet na kulki.
Ale chociaż coś będzie robił, bo kulki też bolą czasami, jak się mega szczeli.
Chodź. No chodź. No nie wchodź. No chodź. Ty, chodź. I czekaj, gdzie to było. Ja... Ej, tego tu nie było.
Co?
Nie wiem. O, poznaję, chodź tu.
Ej, to się rusza.
Jest!
O.
Chodź.
Ej, to się rusza! To wleciało w ścianę!
Tu znik.
Widziałeś to?
Tu znik. No, chodź. Pokażę ci to.
Ej, chodź na chwilę.
No nie chodź.
Czy mi się wydaje? Ale chodź na szybko, szybko.
No ale ja cały czas za tobą idę.
Czy mi się wydawało, czy tutaj było przejście?
Nie, nie było, chodź. Patrz. Pamiętasz, gdzie byliśmy tu?
O, no.
To patrz. To idziesz i patrz znowu coś.
Poczekaj, to lepiej też zapisać, ale to szybko akurat.
No i tam jakaś dziu- dziura.
Poczekaj, bo to są jakieś losowe kreski. To... Okej, na odległość. Okej, o tak.
Ej, dziura, skaczemy?
Okej, ale nie będzie wyjścia, ale...
Trzy, dwa, jeden, start. Ała, ale mnie głowa boli.
O.
Ach. O kur... Ach. I patrz! To jest to zdjęcie na początku.
Dryn, dryn.
Halo, gdzie ty?
Ej, nie klikaj tego zdjęcia, bo mnie nagle coś, coś zabrało tak dziwnego, że coś poczułem. Teraz mnie, mnie tutaj gdzieś zabrało. Ale lal, lalka jakaś tu jest dziwna.
Dobra, kliknę. O, na początku jesteśmy, chodź. Cofnij się. Dobra.
Siema.
Chodź tam.
Po co? Ej, ej, masz mało baterii, bo ja mam powerbanka.
No, to daj.
O, masz, masz.
Nie no, to mi się ładuje. Cho, chodź tam. Jeszcze raz skaczemy do tej dziury, ale już wiemy, jak skoczę, wiesz jak?
Jak?
Jak czytałem, pa, robisz tak, tak, tak. Jest! Udało się, to nie boli, bo skaczesz do... Dobra, ho. Y... Co to? Ej! To... To ten...
Ej, ej!
O nie! A gdzie my jesteśmy?
Ej, chodź tutaj może, bo jak nas tutaj zrobiło, to tutaj...
Ej, mam pomysł, mam pomysł! Chodź tam, idź tam.
Tutaj?
No i na trz- raz, dwa, trzy klikamy. Raz, dwa, trzy. To ho, może tam znowu. I do wody znowu.
Czekaj, tutaj. Ej, bo tutaj jest Master Control.
Dobra, ja skaczę, pa. Jest. Dobra.
O.
Nie bój się. Nie klikaj nic. No, no.
E.
Ej. Jeszcze raz.
Poczekaj.
Ej, czekaj, tam coś jest napisane, ja już ci mówię. zero, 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 zero. Pisz. zero, zero, zero. Pisz to, a ja kliknę to może. Dobra, całe.
Ej, ej, tutaj się da...
Ej!
Ej, kur...
No nie, uważaj. No nie. Jezu, ej!
Ej, poczekaj.
Co to za czarne coś tu? Chodź znowu, chodź znowu, coś tu było, chodź.
Gdzie?
Znowu? Ale nic, patrz, patrz. Chodź, klik. No nie, uciekaj, uciekaj, uciekaj. A. Jeszcze raz. Sorry widzowie, że się...
Nie, teraz... Ej, poczekaj, poczekaj! A tam, tam było coś narysowane na ścianie obok tego, to chyba...
Co?
No.
No. Jezu. To jeszcze raz, ostatni raz spróbujemy. Widzowie.
Ale poczekaj, chyba wiem.
Co?
Bo tutaj jakby mieliśmy to, co nie?
No.
Krzesło, albo potem, ja, potem te trumny chyba, co nie? No, czemu kliknąłeś?
Wiem. Nie. Dobra, ja już wiem, co nie klikasz.
Ej, ej! Papa!
Znowu ta straszna postać. Chodź znowu ostatni raz, ale nic nie klikajmy.
No.
Patrz, jak klikasz tą szafę, to się zapala. Kurde, sorry. Jezus, to ty...
Ej, ale teraz... Nie, ale to nie tylko za szafę, bo tam za krzesło i takie tam inne, ale poczekaj, nic teraz naprawdę nie klikajmy.
No.
Ej, pod stołem jest przycisk.
Ej, od nowa jest teraz zero trzy jeden jeden. Zapisz.